Hello, hello moi drodzy. Ja już jestem na lotnisku. Czekam na dziewczyny. No i lecimy. Zaraz idę do security. No i co? Walizki spakowane, torby spakowane, tagi mam. Trzymajcie kciuki. TSA pre. O, ale powiem wam, że nie ma aż tak strasznie dużo ludzi. Myślałam, że będzie więcej, bo jest 4 lipca jutro, więc ludzie biorą wolne, ale nie ma. No więc czekam na dziewczyny, dopijam wodę, bo nie można wody brać. No i wyczekujcie, co się będzie dalej działo.
I'm like, dude, oni mają dziwne relationship. Oni gdzieś tak 50.
Zaczynamy Bachelor Party of That. Moi drodzy, moi drodzy, siedzimy już w samolocie. Jest tu nasza piękna pani przyszła z, nie będę mówić nazwiska, pani S. Tam siedzi Maid of Honor, czyli główna świadkowa, której nie widać. A tam z tym panem siedzi jeszcze jedna, której też za bardzo nie widać. Zaczynamy ten lot, zapraszam.
No nie. Tylko jeden In-N-Out na całe San Francisco.
Patrz, specjalnie dla ciebie, fireworks, dla naszej bachelor.
Oh, you guys ordered it? Żałuję teraz, że nie zrobiłam tego od razu.
Ale czego? Dobrze, hello, hello, gdzie jesteśmy, Maryś?
No. San Francisco.
San Francisco, welcome! Dziewczyny w stresie.
It's okay, we'll fit with four people.
Może nie zmieścimy się do Ubera.
Okay.
Are you excited?
Yes. Yes, I am.
Well, it's like, dude,
I know, I don't blame you. Picking out the five outfits you need.
Five outfits nie mogę znaleźć, chyba Marysi dokładnie jeszcze. Teraz.
O, no. Co, Maryś? Jak tam? What time is it?
Jest mega, jest prawie trzecia nad ranem.
Jest mega?
I trzeźwie.
Emilka, bez in and out? Piękne dekoracje mamy tutaj.
Jeśli zobaczycie coś.
Tu też.
Ja właśnie.
Nie, nie wiem. I don't know. Taka youtuberki jak... Uhu.
Nie no, znajdziemy.
Dobra, znajdziemy. Ogarnę to i będzie fajnie.